arhn.eu.
Kto by pomyślał, że od naszej recenzji Rayman Origins minęło już 18 miesięcy. W tamtym materiale nazwałem tę grę najlepszą, a na pewno najlepiej wyglądającą platformówką na tej generacji konsol. Czas zrewidować to stwierdzenie, bo do sklepów trafił właśnie Rayman Legends, sequel, który bije na głowę swojego poprzednika pod niemal każdym względem. Tytuł ten miał początkowo być pozycją ekskluzywną dla konsoli Wii U i chociaż po niemal roku poślizgu trafił wreszcie do odbiorców, to w tym czasie stracił ten status i wydany został również na PC-ty, Xboxa 360, PlayStation 3, a nawet konsolę przenośną PlayStation Vita. Zasad rozgrywki nowego głowonoga wyjaśniać chyba nie muszę, bo twórcy nie odkryli Ameryki. Jak w każdym platformerze biegamy, skaczemy i lejemy oponentów po animowanych paszczach. Moc Legends tkwi jednak w jakości wykonania i tym, co projektanci robią ze starą i ograną konwencją platformówek. Pierwszą i jedyną wadą, którą poruszę na starcie, by mieć to już za sobą i móc zacząć słodzić, jest fakt, że niedotykowe wersje gry cierpią na syndrom portu. Na pierwszy rzut oka widać, że Raymana tworzono z myślą o ekranach dotykowych, a wersje na resztę platform były tworzone na ostatnią chwilę. To, co na Wii U i Vicie będziemy robić palcami, w pozostałych edycjach kontrolowane jest przez sztuczną inteligencję, a my wciskamy tylko odpowiednie przyciski, by tę funkcjonalność aktywować w odpowiednim momencie. Miejscami działa to co prawda dość naturalnie, ale niestety zdarzają się miejsca w grze, gdzie konieczność współpracy z komputerem zapętlającym zaprogramowane ruchy potrafi być frustrująca. Żaden komputer nie zastąpi smyrania palcem. Pomijając jednak ten drobny i w kontekście całości nieznaczący szkopuł, Rayman Legends to prawdziwa bestia. Graficznie jest jeszcze ładniejsza od swojego przepięknego protoplasty. Wszystko śmiga w pełnym 1080p i 60 klatkach bez najmniejszych spowolnień, a każdy jeden piksel to prawdziwa uczta dla oczu. Stylistyka gry jest przepiękna i niezwykle imponująca. Silnik bez najmniejszego zająknięcia przyjmuje setki sprite'ów pojawiających się na ekranie, a widoki takie jak morze przepełnione setkami ryb zapierają dech w piersi. Efekty świetlne, niesamowity poziom detali, płynne animacje i sprytne łączenie elementów 2D i 3D zasługują na najwyższe noty. Po raz kolejny ubolewam więc, że YouTube z uwagi na bolesną kompresję obrazu i zaniżenie płynności wideo do 30 klatek nie odda pełni piękna tej gry. Ale gier nie kupuje się, by na nie patrzeć. Bez solidnego gameplayu Legends byłoby niczym. Na szczęście gra również na tym froncie wychodzi obronną ręką. Oprócz oczywistego trybu kampanii, do którego przejdziemy za chwilę, tytuł daje nam możliwość posmakowania wielu innych pobocznych opcji.
Od możliwości kolekcjonowania zwierzątek, przez minigry w postaci wieloosobowej gry w piłkę nożną, aż po tryb wyzwań. Specjalną funkcjonalność, która pozwala nam się zmierzyć online z duchami wszystkich innych graczy w zmieniających się każdego dnia zadaniach specjalnych. A to jeszcze nie wszystko, bo w trakcie zabawy odblokujemy również nowe wersje plansz z pierwszej części gry, mapę inwazji, nowych bohaterów i tak dalej. Jedno jest pewne, dodatkowej treści nie zabraknie nawet najbardziej wymagającym fanom platformerów. A nie wspomniałem jeszcze nawet o elemencie najważniejszym, trybie historii, w którym niestety tylko lokalnie wziąć udział może od 1 do 4 graczy. Plansze, po których przyjdzie nam podróżować, stworzone są z rozmachem i niezwykłą starannością. Co rusz czekają nas w nich nowe mechaniki czy stawianie gameplayu na głowie, by urozmaicić zabawę. Rayman Legends miesza rozrywkę na tyle sposobów, że paradoksalnie każdy klasyczny poziom platformówkowy staje się nudnym obowiązkiem między pomysłowymi etapami specjalnymi. Wśród nich na szczególną uwagę zasługują poziomy muzyczne, moim zdaniem najmocniejszy aspekt całej gry. Są to specjalne plansze speedrunowe stworzone w konwencji teledysków, w których cała mapa i wykonywane przez nas akcje zsynchronizowane są ze znanymi utworami muzycznymi w typowo Raymanowej aranżacji. Skoro już przy muzyce jesteśmy, to w kontekście całości recenzji nie powinno być dla was zaskoczeniem, że ścieżka dźwiękowa gry może stawać w szranki z najlepszymi. Powraca garstka utworów z pierwszej części gry, ale sequel wypełniony jest również nowymi, genialnymi kompozycjami i efektami dźwiękowymi idealnie zgranymi z obrazem. Nie da się ukryć, Rayman Legends miażdży. To świetnie przemyślany platformer po brzegi wypełniony treścią o różnorodnym gameplayu, genialnym projekcie plansz, niezwykłej oprawie audiowizualnej i niepodrabialnym klimacie. Jeśli dorzucimy do tego fakt, że wiele miejsc w sieci sprzedawało tę pozycję w premierę w śmiesznie niskiej cenie poniżej 100 zł, mamy gwarantowany hit, który powinien trafić do rąk każdego miłośnika gier wideo. Najważniejszym pytaniem pozostaje wciąż, czy w Rayman Legends można grać kurczakiem? Tak, można. 11 na 10. Gra tysiąclecia.